Na Puls Dnia zaprasza Paula Borowska.
Dobry wieczór, jest sobota, 30 października. Zobaczmy, co dziś przed nami w programie. Przedłuża się remont linii kolejowej do Warszawy.
W tej chwili jedziemy około pół godziny 40 minut dłużej niż przed rozpoczęciem modernizacji. To trzeba sobie uczciwie powiedzieć.
Od wtorku rusza rowerowa przebudowa Kaponiery i Zwierzynieckiej.
Święto lasu. Cieszymy się.
Jest to część programu rowerowego miasta Poznania, planu budowy priorytetowych tras rowerowych, takich, które wygenerują największy ruch rowerowy.
Rowerzyści już mogą jeździć po nowej Wartostradzie na osiedlu Piastowskim.
Plus za to miejsce, będzie super na wiosnę, bez liści. Myślę, że będzie tutaj tłum.
Uczyli badać piersi i jądra w centrum handlowym.
Jądra w porównaniu do piersi są cały czas przygotowane na samo badanie. Najlepiej wykonywać to pod prysznicem.
Niby mówi się o tym dużo, ale kobiety podchodząc też do końca nie wiedzą, jak badać.
Homofobiczny projekt w Sejmie.
Ruch LGBT dąży do dominacji absolutnej w każdej dziedzinie życia.
Wysłuchałem najbardziej obrzydliwego wystąpienia w Sejmie przez 2 lata, jak w tym Sejmie siedzę.
Szukacie pedofilów? Poszukajcie ich w kościele. Ich ścigajcie.
A teraz informacje z ostatniej chwili. Widzowie piszą do nas, że jest pożar na ulicy Norwida na Jeżycach, co mogą Państwo zobaczyć teraz z naszych kamer. Jeśli tylko coś więcej uda nam się w tej sprawie dowiedzieć, to oczywiście do tego tematu jeszcze wrócimy. W 2 godziny i 20 minut dojedziemy z Poznania do Warszawy i to w komfortowych warunkach, bo Pendolino. Niestety taki czas pociąg osiągnie najwcześniej, za rok, bo przedłuża się remont torów do Warszawy. Jakie teraz kolej wyznacza sobie terminy, sprawdzał dla Państwa Krzysztof Czub.
Kurier kolejowy donosi, że przez drugi co do wielkości, jeśli chodzi o liczbę pasażerów, węzeł kolejowy w kraju, czyli Poznań Główny, już niedługo będzie jeździł najnowocześniejszy pociąg polskich kolei, czyli Pendolino. A chodzi o wprowadzenie tych pociągów na linię Warszawa-Berlin. Pociągi Pendolino PKP Intercity pierwotnie miały uzyskać możliwość wjazdu do Niemiec 2 lata temu.
Jednak dopiero miesiąc temu trwały jego testy na niemieckich torach. Pendolino ma się pojawić na linii do Berlina przez Poznań już w grudniowym rozkładzie jazdy. Szkopuł w tym, że na torach pomiędzy Poznaniem a Warszawą wciąż trwają remonty. Opóźnienie w wykonywaniu tych prac sięga już pół roku, a remont ma potrwać jeszcze rok.
Warszawa-Poznań już mamy pewne elementy tutaj oddane, natomiast rzeczywiście w tej chwili jedziemy około pół godziny 40 minut dłużej niż przed rozpoczęciem modernizacji. To trzeba sobie uczciwie powiedzieć. Prace planowane są do zakończenia do końca roku 2022, żebyśmy w roku 2023 mogli dokonać certyfikacji odbioru. Rzeczywiście skrócenie czasu jazdy według różnych wyliczeń 6, 8, 10 minut. Mniej więcej o takich czasach skrócenia przejazdu rozmawiamy. Pamiętajmy, że na tej linii była prędkość 160 km na godzinę i ona taka będzie. Jedynie w lokalizacjach, gdzie były ograniczenia, to będziemy te ograniczenia likwidować.
Po zakończeniu remontu do Warszawy z Poznania pojedziemy w 2 godziny i 20 minut, ale remont trwa również na linii Poznań-Szczecin. Tu prezes PKP PLK zapowiada podobny termin oddania odnowionej linii, ale czas przejazdu pociągiem ma się potem bardziej skrócić.
Z Poznania do Szczecina przed modernizacją jeździliśmy najszybszymi pociągami 2,30 chyba 7, 2,40. W tej chwili te pociągi jeździły już 4 godziny, teraz jak już patrzę w rozkładzie jazdy ostatnim 3 godziny 17 minut. Czyli już skracamy. Czas przejazdu pociągu w połowie roku 2023 powinien być poniżej 2 godzin. I widzę, że też to idzie w tym kierunku, żeby te inwestycje były zrealizowane. Także musimy to skoordynować, bo wtedy pewnie to ważniejsza informacja dla mieszkańców Szczecina nawet, że jadąc przez Poznań do Warszawy, dla nich ten skrócenie będzie pewnie blisko godziny.
W tym miesiącu na linii Poznań-Szczecin oddano nowe perony we Wronkach i w Pęckowie. Krzysztof Czub, Puls Dnia.
Dziś blisko 10 tysięcy przypadków zakażeń. Mimo weekendu epidemia nie zwalnia, a w tygodniu spodziewane są kolejne rekordy. Czas teraz na najnowszy koronawirus raport. W całym kraju wykryto dokładnie 9798 nowych przypadków zakażeń, w tym 469 w Wielkopolsce. Zmarło 115 osób, w tym 4 osoby to mieszkańcy naszego regionu. Mimo kolejnych rekordów liczba w pełni zaszczepionych bardzo powoli zbliża się do 20 milionów. W centrum handlowym na Górczynie były dziś prawdziwe tłumy. Kobiece fundacje i dzielnicowi społecznicy taką okazję wykorzystali, by promować wiedzę o profilaktyce raka piersi. Jak się okazuje, nie wszystkie panie wiedzą, jak się badać. Na parkingu centrum mogły też skorzystać z mamografu, ale było też coś dla panów, którzy również powinni badać swoje ciało.
Właściwie w samobadaniu najważniejsze jest to, żeby zacząć wykonywać samobadanie w stanie zdrowym, bo tak naprawdę każdy z nas jest indywidualny, my się między sobą różnimy i musimy wiedzieć, jak wygląda nasze ciało w stanie zdrowym, jakie mamy tutaj asymetrie i jak to działa. Jeżeli poznamy swoje ciało w stanie zdrowym i nasze tkanki, to wtedy będzie łatwiej wykryć jakąś zmianę. Oczywiście samo badanie nie wykonujemy go zamiast mammografii czy USG, ale jest to coś, co ja mówię, że to jest jak z winem w życiu, można żyć bez niego, ale po co? Bo może nam ułatwić rzeczywiście między badaniami kontrolnymi, może akurat sobie coś wyczujemy, co sprawi, że pójdziemy do USG wcześniej. Samo badanie wykonujemy parę dni po miesiączce, bo wtedy nasze piersi też są do tego najbardziej przystosowane. I badanie najpierw ocena wizualna naszej skóry piersi i do tego badanie palpacyjne. Jeżeli dana kobieta już nie miesiączkuje, to polecam wybrać sobie jeden dzień w miesiącu, żeby nie zapomnieć. Na przykład każdego pierwszego.
Niby mówi się o tym dużo, ale kobiety podchodząc też do końca nie wiedzą jak badać, a dopiero jak zobaczą, jakie są guzy wyczuwalne, które można wyczuć, które nie, dopiero są bardzo zdziwione, że no jak, no przecież my badamy się, a tutaj takie duże guzy dopiero są wyczuwalne. Mammografia jest od 35 roku życia, refundowana jest od 50 do 69. Dzisiaj akurat jest w takiej cenie w Mammobusie 100 zł dla tych pań, które nie łapią się na refundację.
I raczej zmiany w jądrach są w obrębie jąder. Mi to androlog mówił, że to jest jak groszek w jajku, bo rzeczywiście raczej guzy są w obrębie jąder, a nie gdzieś tam na najądrzach, czy w mosznie, czy pomiędzy, raczej w jądrach. Dotyczy z reguły rak jąder młodszych mężczyzn, tutaj 20-35, więc jak najbardziej nie bagatelizować. Jądra w porównaniu do piersi są cały czas przygotowane na samo badanie. Najlepiej wykonywać to pod prysznicem i tutaj nie ma żadnego problemu z cyklem, one są gotowe cały czas.
A o dzisiejszej akcji w Centrum Handlowym na Górczynie rozmawiałam w wieczorze WTK z organizatorką Justyną Ren z Centrum Inicjatyw Lokalnych. Mówiła ona m.in. o tym, jak się prawidłowo badać oraz co powinno nas zaniepokoić. Posłuchajmy fragmentu tej rozmowy.
Zaniepokoić powinno nas na przykład wyciek z piersi kolorowy, kiedy naciskamy na pierś. Zaniepokoić powinien nas to, że któraś pierś nagle jest dużo większa albo zaczyna opadać. Zaniepokoić powinny nas każde, jeżeli dotkniemy piersi, każde guzki. Nie wszystkie guzki są rakowe. To o tym też trzeba pamiętać, ale pamiętajmy, jeżeli ten guz utrzymuje się, powiększa, szybko do lekarza, ale oglądajmy też swoje piersi, ponieważ dzisiaj można było zobaczyć Jak wielki jest guz, kiedy wyczuwalny jest w momencie, kiedy nie badamy piersi.
Sejm przegłosował skierowanie obywatelskiego projektu ustawy Stop LGBT do dalszego procedowania. Projekt złożyła Fundacja Życie i Rodzina Kai Godek. Wśród zapisów znajduje się m.in. zakaz organizowania parad i marszów równości. Czwartkowej dyskusji i piątkowemu głosowaniu w Sejmie towarzyszyły duże emocje, o których już teraz w materiale Michała Mijalskiego.
Chciałem Państwu powiedzieć, że wysłuchałem najbardziej obrzydliwego wystąpienia w Sejmie przez 2 lata, jak w tym Sejmie siedzę.
W taki sposób Włodzimierz Czarzasty podsumował wystąpienie Krzysztofa Kasprzaka, przedstawiciela Komitetu Inicjatywy Ustawodawczej. W czwartkowy wieczór emocje przy Wiejskiej sięgały zenitu, a wszystko przez obywatelski projekt ustawy Stop LGBT, złożony w niższej izbie parlamentu przez Fundację Życie i Rodzina Kai Godek.
Ruch LGBT dąży do dominacji absolutnej w każdej dziedzinie życia, do obalenia naturalnego porządku biologicznego i społecznego i do zaprowadzenia terroru. Widzimy tego przejawy na Zachodzie, gdzie za twierdzenie prawd biologicznych, że są dwie płcie, albo za głoszenie cytatów z pism świętego Pawła, ludzie trafiają do więzienia. Bo tak, Wysoka Izbo, mamy tylko dwie płcie i szereg zaburzeń psychicznych, których nie można leczyć, bo terror poprawności politycznej na to nie pozwala.
Jednym z założeń projektu ustawy Stop LGBT jest, jak czytamy, hamowanie propagandy homoseksualnej w przestrzeni publicznej, a wśród zapisów znajduje się m.in. zakaz organizowania parad i marszów równości.
A jeżeli ja słyszę, że ktoś z państwa mówi o tym, że my nie jesteśmy krajem postępowym, bo my takich rzeczy nie uznajemy, że my jesteśmy średniowieczem, to tak, ja chcę być w średniowieczu, ponieważ to jest normalny czas naszej ludzkości, naszej polskości.
Inicjatorzy projektu porównywali ruch LGBT do ideologii faszystowskich, komunizmu i faszyzmu. Porównania do III Rzeszy działały także i w drugą stronę.
Jednak to, co jest najgorsze, to jest to, co ukrywa się w intencjach wnioskodawców. A te intencje niczym nie różnią się od intencji śmiertelnie niebezpiecznej ideologii, która zrodziła się w chorych umysłach ojców właśnie III Rzeszy. Te same bowiem ideologiczne założenia legły u podstaw działań niemieckich nazistów i znalazły się w słynnym przemówieniu Himmlera z 1937 roku. Cytaty z Himmlera padały dzisiaj z tej mównicy, kiedy przedstawialiście ten projekt.
Posłanka dodała, że to czarny dzień w historii Polski, bo parlament musiał procedować tak haniebny projekt. Z kolei przedstawicielka Lewicy Anna Maria Żukowska podkreśliła, że na orientację nie wpływa trzepot tęczowych flag.
No pomyślałam, matko, jakie to jest głupie, że ktoś uważa, Że dziecko może zostać bi lub homo w każdym papierniku czy w świetlicy pod wpływem ujrzenia takiego oto opakowania flamastrów.
To drugie podejście Fundacji Kai Godek do wprowadzenia ustawy Stop LGBT. Poprzednio jesienią 2020 roku w projekcie złożonym w Sejmie błędów proceduralnych dopatrzyła się marszałek Sejmu Elżbieta Witek. Projekt ustawy Stop LGBT został ponownie złożony w parlamencie na początku sierpnia. Pod dokumentem podpisało się 140 tysięcy Polaków, a podpisy pod nim były zbierane m.in. w kościołach. To dlatego posłanka Koalicji Obywatelskiej Monika Rosa w czwartek zachęcała rządzących.
Szukacie pedofilów? Poszukajcie ich w kościele. Ich ścigajcie.
Ostatecznie w piątek w Sejmie doszło do głosowania za odrzuceniem projektu ustawy Stop LGBT. Rękę podniosło 203 posłów. Przeciwko odrzuceniu projektu oddano 235 głosów. Wstrzymał się jeden poseł. Wynik głosowania oznacza, że projekt ten przejdzie do prac w Komisji Spraw Wewnętrznych, a do poprawy jest dużo, czego nie kryje konstytucjonalista i poseł Prawa i Sprawiedliwości Bartłomiej Wróblewski.
Autorzy projektu proponują rozwiązania, które stoją też w sprzeczności z niektórymi zapisami konstytucji, w szczególności chodzi tu o wolność zgromadzeń. Ta wolność jest rzeczą rzeczywiście podstawową i ona powinna być zagwarantowana wszystkim Polakom, zarówno tym, którzy mają progresywne poglądy, jak i tym, którzy mają poglądy tradycyjne.
Poseł Wróblewski jest przekonany, że w obecnym kształcie obywatelski projekt ustawy nigdy nie zostanie przyjęty przez parlament. Michał Mijalski, Puls Dnia.
Pogoda sprzyja, by wybrać się na rower, a w Poznaniu jest gdzie. Za osiedlem Piastowskim jest już gotowa nowa, stara Wartostrada. Spore i ważne zmiany po Wszystkich Świętych szykują się jednak w ścisłym centrum. Dla rowerzystów zostanie przebudowana Kaponiera i Zwierzyniecka do Gajowej. Rowerowe informacje pozbierał dla Państwa Krzysztof Czub.
Od korzeni są, tak. Także jest mało wygodnie.
Mało wygodnie to najłagodniejsze określenie. Kiedy rozmawialiśmy z rowerzystami w czerwcu zeszłego roku na wale za osiedlem Piastowskim w parku nad Wartą, słyszeliśmy same utyskiwania.
Tutaj, no powiem, ciężko się jedzie, bo dużo dziur, ten asfalt już naprawdę wymaga wymiany.
Rzeczywiście jest taka nawierzchnia do remontu.
Remont trwał długo, ale nowy asfalt już jest. Na tym odcinku Wartostrady trwają już tylko prace wykończeniowe. Będzie montowane nowe oświetlenie i malowane oznakowanie. A z nowej nawierzchni cieszą się nie tylko rowerzyści.
Każdy ruch w każdych warunkach jest możliwy. Fajnie, plus za to miejsce. Będzie super na wiosnę, bez liści. Myślę, że będzie tutaj tłum.
Tam jedynie ten podjazd od Hetmańskiej by się przydało poprawić, bo Tam jest jeszcze stara nawierzchnia, ale to nie jest w ramach tego zadania inwestycyjnego robione.
Ale nie tylko tu zmodernizowano starą drogę rowerową. Korzystając z pięknych widoków jesieni, rowerzyści mogą sobie skrócić drogę po nowym asfalcie, który pojawił się na zaułku Piotra Majchrzaka na tyłach Cmentarza Zasłużonych. Dzięki temu, korzystając z przepustów Alei Niepodległości, wygodnie pedałuje się od Śródmieścia aż po Cytadelę. Ale w samym centrum są miejsca, gdzie rowerzyści wciąż czekają na ważne inwestycje.
W niektórych miejscach nie wiadomo, którędy jechać, żeby było bezpieczniej.
No tam są takie w dwóch miejscach takie kocie łby. To tam ciężko, nie? I przez te tory też może wyrównać trochę.
Chodzi o ulicę Zwierzyniecką, ale koniec tych trudności, przynajmniej jeśli chodzi o dojazd do tej ulicy.
Przed nami jedna z najważniejszych budów rowerowych w tym roku. Bardzo się cieszymy z jej realizacji. Trasa na ulicy Zwierzynieckiej będzie budowana od wtorku. Jest to część programu rowerowego miasta Poznania, planu budowy priorytetowych tras rowerowych, takich, które wygenerują największy ruch rowerowy, które spowodują, że najwięcej osób w Poznaniu przesiądzie się na rower. No i ta trasa powoduje ułatwienie wjazdu do centrum Zwierzyc z trasy wzdłuż ulicy Bukowskiej. Wstępnie poprawi taką czytelność układu wokół kaponiery.
Szeroka na 2, a przy skrzyżowaniach na 3 metry droga będzie dla rowerzystów dwukierunkowa. Docelowo ruch rowerowy zostanie wyprowadzony poza jezdnię wzdłuż ulicy Zwierzynieckiej. To dobre informacje nie tylko dla rowerzystów.
Z perspektywy kierowców to jest to, że znikają rowerzyści z jezdni, że oni również widzą, gdzie się mogą ich spodziewać. A pod kątem osób poruszających się komunikacją miejską również korzyść jest taka, że zyskują one bezpieczną przestrzeń na przystanku. Tam pod Merkurym wsiadało się prosto z drogi dla rowerów do autobusów. Tak nie powinno być.
Zmiany nastąpią też na samym rondzie Kaponiera. Droga rowerowa dla jadących od ulicy Święty Marcin do ulicy Zwierzynieckiej też zostanie przeniesiona z jezdni na wydzielone miejsca.
Przy przystankach po tej stronie północnej Kaponiery będzie ona szła po tych wysepkach, trochę za linią krawężnika. Natomiast ta przestrzeń jezdni zostaje przekazana samochodom w całości.
W czasie prowadzenia robót nie będzie możliwości przejazdu rowerem przez ulicę Zwierzyniecką tuż za rondem Kaponiera oraz skorzystania z miejsc parkingowych zlokalizowanych między Mickiewicza i Gajową. Do końca prac w pierwszym kwartale przyszłego roku dla rowerzystów przygotowano objazdy omijające teren budowy. Poprowadzone zostaną południową stroną ulicy Zwierzynieckiej, a także ulicą Mickiewicza i Słowackiego. Krzysztof Czub, Puls Dnia.
To tej nocy śpimy o godzinę dłużej. Wszystko z powodu zmiany czasu z letniego na zimowy. I choć według różnych zapowiedzi zegarki mieliśmy w tym roku przestawiać po raz ostatni, to na razie nie ma porozumienia w tej sprawie na poziomie Komisji Europejskiej.
W nocy wskazówki przesuniemy z trzeciej na drugą. Michał Mijalski.
Zmiana czasu z letniego na zimowy, a potem w marcu z zimowego na letni to praktyka stosowana przez 60 państw na świecie, w tym całą Unię Europejską. W Polsce zmieniamy czas nieprzerwanie od 1977 roku. Miało to przede wszystkim sprzyjać oszczędności energii i dostosować czas pracy człowieka do czasu słonecznego. Jednak obecnie trwa dyskusja, czy zmiana czasu jest nam jeszcze potrzebna i czy przypadkiem bardziej nam nie szkodzi zamiast pomagać. Profesor Irena Iskra-Golec z Uniwersytetu SWPS twierdzi, że zmiana czasu przede wszystkim negatywnie wpływa na nasz organizm.
Nasz organizm zachowuje się tak, jakby dyrygowało, jak orkiestra, którą dyryguje dwóch dyrygentów. Jednym z nich jest właśnie ten nowy czas, prawda, zegarowy i jesteśmy jakby w stanie w swoim zachowaniu nadążyć za nim, bo możemy się obudzić, prawda, tutaj nastawiając zegarek lub prosząc współlokatorów o obudzenie nas. Natomiast naszymi procesami mentalnymi, fizjologicznymi, naszym organizmem rządzi, prawda, czas, prawda, nasz czas biologiczny, czyli ten drugi jakby dyrygent i w efekcie następuje takie rozregulowanie, pewne zaburzenie rytmiczności okołodobowej.
Co może negatywnie oddziaływać na nasz stan psychofizyczny nie tylko w dniu, w którym zmieniamy czas, ale o wiele dłużej. Ponadto, mimo założeń, dwukrotna zmiana czasu w roku kalendarzowym nie przynosi także wymiernych korzyści w gospodarce.
Dla gospodarki zdecydowanie korzystniejszym rozwiązaniem jest stały czas. W transporcie to wydaje się oczywiste, bo nie ma zakłóceń dwa razy w roku, ale ma to też znaczenie na przykład w rolnictwie. Rolnicy narzekają, że zmiana czasu prowadzi do zakłóceń w hodowli, choćby poprzez różne godziny pozyskiwania mleka.
Z badań przeprowadzonych przez Komisję Europejską wynika, że 84% Europejczyków jest za zniesieniem zmiany czasu. W 2019 roku Parlament Europejski przyjął projekt nowelizacji dyrektywy, która miała znieść zmiany czasu. Prace nad projektem zostały jednak zawieszone na szczeblu europejskim jeszcze przed pandemią. Przez kolejne 5 lat, o ile Komisja Europejska nie powróci do prac nad odejściem od zmian czasu, będzie obowiązywał czas zimowy i letni. Michał Mijalski, Puls Dnia.
Wszystkich Świętych zbliża się wielkimi krokami. Znów wyjedziemy, aby odwiedzić groby bliskich. Z tej okazji na naszej antenie od 7 do 11 pokażemy specjalne wydanie Poranka WTK. Będą raporty z dróg i ciekawe rozmowy, a o szczegółach już teraz powie Państwu prowadzący ten poranek nasz redakcyjny kolega Emil Górny.
Będziemy sprawdzać aktualną sytuację na drogach, mówić, gdzie są korki i jak się jeździ wokół poznańskich nekropolii. Będziemy mówić o tym, skąd wziął się Dzień Wszystkich Świętych i wspominać tych, którzy w tym roku zmarli. O tym wszystkim w poniedziałek od 7 do 11 w poranku WTK. Zapraszam, Emil Górny.
W ostatnich dniach października pogoda dopisuje. Czy 1 listopada również będzie taka słoneczna aura? Prognozy przedstawi Państwu Agnieszka Wolicka.
Dobry wieczór Państwu, czas na pogodowe informacje. Październik żegna się z nami bardzo przyjemnie. Trwa prawdziwa, piękna polska złota jesień. Wartości na termometrach cały czas wysokie, do tego bardzo pogodne niebo i tego słońca nie zabraknie również w ostatnich dniach października. A zatem 30 i 31 bardzo przyjemne dni. Jutro w nocy z soboty na niedzielę 7 stopni w tym najchłodniejszym momencie doby. W niedzielę 16 stopni w najcieplejszym momencie dnia. Bardzo przyjemnie, bardzo słoneczny dzień. No i temperatura odczuwalna będzie podobna do tej, którą zobaczymy na termometrach, a to również za sprawą bardzo słabego południowego wiatru. Co w kolejnych dniach? Pierwsze dni listopada, no i niestety pogodowa zmiana. Więcej chmur, przelotne opady deszczu w poniedziałek i wtorek. W poniedziałek jeszcze wysoka wartość do 15 stopni, natomiast we wtorek już zdecydowany spadek 8 do 9 stopni w ciągu dnia. W środę więcej chmur, chłodny poranek, tylko 4 stopnie powyżej zera, a w ciągu dnia maksymalnie 11 stopni Celsjusza. I takie wartości na termometrach utrzymują się w pierwszych dniach listopada, nie przekraczające 10 stopni powyżej zera w tym najcieplejszym momencie dnia. Przyszykujmy się również, proszę Państwa, na zdecydowanie chłodniejsze niż do tej pory poranki. Dziękuję za to spotkanie z serwisem Meteo. Życzę Państwu udanego weekendu. Do zobaczenia.
A na koniec Pulsu Dnia wracamy jeszcze do pożaru na ulicy Norwida. Jak informuje nas oficer prasowy Komendy Miejskiej Straży Pożarnej, młodszy inspektor Michał Kucierski, pali się pustostan. Na miejscu działa 5 jednostek straży. Pożar jest już opanowany. Strażacy do tej pory nie stwierdzili, by ktoś przebywał w budynku. I to już wszystkie informacje, które zebraliśmy dla Państwa w dzisiejszym Pulsie Dnia. Ja dziękuję serdecznie za uwagę i życzę spokojnego wieczoru.